Mariusz Szwonder. Mucha kłamczucha. Pewna mucha lata po świecie, nic nie robi, tylko plecie, że balon jest twardy jak skała, że tęcza jest czarno-biała, że z piasku się lepi bałwanki, a kura znosi pisanki, że Mikołaj nie nosi brody, że nie ma w tygodniu środy, że ciastko się wcale nie kruszy, a kot ma największe uszy, że ściany maluje się masłem i że kółko jest kanciaste. Ale nikt jej wcale nie słucha. To przecież mucha kłamczucha. Czytał Piotr Fronczewski.